Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie z Nieporętu. Dzisiaj przed nami emocjonujący wieczór. Spotykamy się na trzecim z cyklu Wieczorze Sportu Walki pod tytułem Battles of the Dragon i komentują dla Państwa Jacek Urbańczyk.
Krzysztof Kaproń.
Przed nami duże emocje, między innymi dlatego, że będzie przed nami pierwsza walka w historii Federacji Krajów Nadbałtyckich, gdzie zmierzą się zawodnicy z krajów związanych bezpośrednio ze sportami walki, Białorusi i Litwy.
Tak, przypomnijmy, że pełna nazwa federacji to jest Baltic Martial Arts Federation.
I ta federacja powstała stosunkowo niedawno, jednak bardzo, bardzo mocno i bardzo zdecydowanie wchodzi na rynek. Właśnie zorganizowała tą galę, na której będą emocjonujące walki. Między innymi spotkają się zawodnicy w kategoriach ciężkich i główne zawody odbędą się w Federacji K1, w Federacji K1 Rules, gdzie zawodnicy zmierzą się według tych przepisów.
I tu już na ringu widzimy Roberta Grale oraz Piotra Rutkowskiego. Przypomnę, że Rutkowski wraca tutaj po bardzo długiej przerwie i zmierzy się z Robertem Gralą. Dla Grali jest to przede wszystkim debiut. O Rutkowskim można powiedzieć więcej. Wielokrotnie stawał na podium Mistrzostw Polski, zdobywał Puchar Polski. Wszystkie te osiągnięcia były w K1.
Piotrek Rutkowski jest zawodnikiem, tak powiedziałeś, dosyć rutynowanym, ma już sporo doświadczenia w ringu, przed nim staje debiutant. No i ciekawa jest sytuacja, czy debiutujący zawodnik jest w stanie przeboksować już z bardziej doświadczonym zawodnikiem trzy rundy. No zapowiada się ciekawa walka, bo oczywiście ci dwaj zawodnicy są z Polski, ale każdy chciałby się zaprezentować jak najlepiej, z uwagi na to, że zwycięstwo będzie promowało tego zawodnika do dalszych startów w Federacji Krajów Nadbałtyckich.
No właśnie, zaczyna się.
Mocno ruszyli od razu.
Na razie spokojnie rozpoczęli lewe proste i low kicki. Zobaczymy, czy któryś zawodnik od razu w pierwszej fazie uzyska przewagę. Walczą z krótkiego dystansu, więc na razie jest spokojnie, nikt nie podejmuje żadnego ryzyka, ale natomiast Piotrek już próbuje jak najmocniej przełamać przeciwnika low kickami.
No, Grala nie pozostaje mu absolutnie, stara się odpowiadać. Nie czuję do niego jakiegoś wielkiego respektu tutaj widzimy.
No więc właśnie, troszkę się obawiałem, że Grala będzie jakoś lekko strybowany czy spięty, ale widać, że jest otwarty w tej walce, nie blokuje akcji, odpowiada cały czas na ciosy przeciwnika i tutaj nie widać, żeby ta rutyna, która jest po stronie Piotrka, zyskiwała przewagę. Cały czas jest lekka wymiana ciosów i Piotrek stara się tymi low kickami przełamać obronę Grali, ale nie widzę, żeby tutaj jakoś był większy efekt.
Nawet takie jest wrażenie, jakby to Grala był na środku w ringu. Jakby on dyktował tutaj, mówił Rutkowskiemu, że to jednak jest moje pole.
No właśnie, Grala tutaj sprawia bardzo dobre wrażenie jak na debiutanta. Widać, że jest dobrze przygotowany, chociaż fizycznie Piotrek prezentuje się zdecydowanie lepiej. Znakomity prawy prosty Piotra Rutkowskiego, jeszcze raz ponowił lewym, prawym prostym. Bardzo dobra odpowiedź kolanem Grali. Dobry prawy sierpowy, ale troszeczkę zabrakło dystansu. Piotrek przeprosi, widocznie uderzy poniżej pasa. Walka się zrobiła troszkę ostrzejsza w tej fazie.
No tu zobaczymy, jak się rozwinie. Tu ja przypomnę, że Rutkowskiego główna broń to były kolana. Tutaj akurat nie było jeszcze ani jednego.
Dobry atak Grali, dobry prawy, prawy krzyżowy trafił. Piotrek się lekko cofnął, nawiązał kontakt lewą ręką. Znakomity prawy low kick. No, jestem zaskoczony postawą Grali. Ponowienie ataku, bardzo dobre. Piotrek troszkę wydłużył dystans, troszkę musi odejść od Grali, bo zauważył, że mocno naciska.
Próba kolanem.
No, cały czas Grala odpowiada. Ponownie lewy, prawy i znakomity prawy Grali low kick, bardzo dobra akcja. No w tej fazie walki ponownie trafił Grala prawym prostym. W tej fazie walki nasz debiutant ma wyraźną przewagę, ale Piotrek spokojnie kontroluje akcję zza podwójnej gardy.
No, ciekawe, czy to nie był tylko taki pierwszy szturm Grali, bo tu jakby powoli Rutkowski nawiązywał to do tej walki ciosami prostymi, jakby wchodził w rytm.
No właśnie, tutaj trzeba pamiętać, że walka trwa na dystansie 3 rund, 3 minuty. Przepisy są takie same jak w K1, czyli można kopać kolanem, można ściągać przeciwnika na kolano i zadawać i znowu znakomity prawy prosty Grali i odpowiedź właśnie kolanem, co mówiliśmy przed chwilą. W związku z tym 3 rundy, 3 minuty, więc nie jest powiedziane, że zawodnik, który w pierwszych minutach uzyska przewagę, potrafi ją dowieść do końca walki.
No właśnie. Tu jednak Przede wszystkim sędziowie preferują te osoby, które nie walczą z kontry, nie cofają się. Osoba, która jednak uzyskuje przewagę, która naciska, jest osobą wygrywającą.
Tu widzieliśmy znakomitą akcję, właśnie Piotrka ściągnął Gralę za głowę, wszedł kolanem w tułów, no akcja nie była do końca czysta. Dobra odpowiedź znowu Grali, ale te kopnięcia troszkę były za wysoko. No myślę, że po pierwszej rundzie no, można byłoby jednak wskazać przewagę Grali nieznaczną.
No tak, no zobaczymy jak będzie w pozostałych rundach. Rutkowski potrafi swój rytm trzymać do końca, no ale tutaj, no, kiedy Rutkowski zaczynał, też był dla wielu swoich przeciwników bardziej doświadczonych wielkim zaskoczeniem. No zobaczymy, jak Grala tutaj się sprawi, czy wytrzyma ten rytm, tą szybkość tej walki.
No, Piotrek widać, że jest troszkę podmęczony, a to może taki chwilowy kryzys. Nie siada w narożniku, bo wiadomo, jeżeli się przyjmie więcej kopnięć, szczególnie low kicków, to potem może być problem z tym, żeby ustać na nogach. W związku z tym wolał sobie postać w narożniku i teraz ruszy już bardziej zdecydowanie do akcji, chociaż Grala znowu w pierwszej fazie tej rundy przejął inicjatywę.
Tak, zwrócę uwagę tutaj, że Rutkowski stara się cały czas obkopywać tylną nogę Grali. I to jest właśnie zawodnicy walczący w regułach nie starają się kopać wszędzie, raczej sobie obierają jakiś punkt i jakby starają się go niszczyć, neutralizować tą nogę, to miejsce.
Znakomity teraz podwójny lewy prosty Piotrka. Ponownie wznowienie akcji lewym prostym, więc powoli Piotrek zaczyna kontrolować przebieg tej walki. Przypominam, że walka jest w kategorii 85 kg na dystansie 3 rund 3 minuty, więc tutaj przygotowanie kondycyjne i fizyczne będzie miało duże znaczenie, więc widać, że zawodnicy nie forsują tempa, raczej czekają na to, żeby wyczuć moment, w którym przeprowadzić decydującą akcję. Piotrek teraz troszkę zszedł do defensywy, ale ponownie trafił lewym prostym, ponownie lewy prosty i low kick bardzo dobry na wykroczną nogę. Grala skontrolował akcję klinczem i kolanem, ponownie Piotrek lewy, prawy. Dobra wymiana low kicków w półdystansie. No, powoli myślę, że Piotrek będzie uzyskiwał przewagę w tej walce. Ponownie lewy prosty doszedł do celu. No to już troszkę wyraźniejsza przewaga Piotrka.
No na pewno. Widać tu po prostu doświadczenie.
Tak, ponownie Piotrek się lekko cofnął do dystansu. Teraz dobrze, dobrze, dobrze.
I znów tylna noga.
Tutaj Grala skontrował kolanem troszkę za nisko. Widać, że raczej tutaj nie są nastawieni na takie przełamanie na siłę przeciwnika po jakiejś nieudanej technice albo niezgodnej z przepisami od razu się przepraszają, ale ponownie wracają do otwartej walki. Dobra akcja prawy na prawy. Znakomity prawy Piotrka teraz skontrował. Grala na chwilę stracił koncentrację, zatrzymał się na jednej nodze, otrzymał low kick, ponownie otrzymał prawy prosty. No to już widać, że Piotrek uzyskuje przewagę w tej fazie walki.
Po raz kolejny kolano Rutkowskiego. Większość swoich walk Rutkowski właśnie wygrywał poprzez to, że kończył akcję kolanami. Tu tych kolan nie ma za dużo, aczkolwiek stara się uderzać.
No troszkę tutaj już bez przygotowania Grala wchodzi do półdystansu. Nie skontrolował tej akcji do końca. Piotrek cały czas za podwójnej gardy przegląd. Znakomita akcja, prawy, prosty, lewy, sierpowy. Dobra odpowiedź Grali w tułów. I ponownie low kicki. Tutaj widać, że te low kicki nie są kopane z całej siły. Oj, coś tak Piotrek zachwiał się w nogach, być może jakiś otrzymał cios w zwarciu, którego nie widzieliśmy. Natomiast zawodnicy nie kopią low kicku z całej siły. Trzeba pamiętać, że tu są gołe nogi. Trafienie pełną siłą kością w kość może spowodować kontuzję zarówno tego, który atakował, jak i tego, który się broni, więc tutaj musi być pewna kontrola. Oczywiście, jeżeli któryś z zawodników wyczuje swoją przewagę, to na pewno będzie starał się przełamać przeciwnika. Piotrek przy linach znakomicie odpowiedział. Widać troszkę już zmęczenie u Grali. Opuścił ręce, odszedł, nie wykorzystał tej sytuacji, kiedy Piotrek był oparty o liny.
I Rutkowski znowu naciera. Zakończyła się druga runda w tej chwili.
No myślę, że po tej rundzie już możemy powiedzieć, że jednak Piotrek uzyskiwał przewagę. Jeżeli w pierwszej rundzie przeważał Grala, to w tej rundzie Piotrek Rutkowski uzyskał przewagę. No na razie walkę uważam za remisową.
No tak, odrobił Rutkowski straty po pierwszej rundzie. Tu widzimy, wyprzedzał pierwszy atak Grali.
Dobra akcja ciosów prostych. Ponownie Piotrek trafił tym ciosem prostym. Tutaj widać, że troszkę już brakuje kontroli, koncentracji Grali, ale znowu Piotrek popełnił błąd, odchodząc z półdystansu, opuścił ręce i prawy doszedł do celu. O, tu widzieliśmy znakomitą akcję właśnie Piotrka kolanem i też bardzo dobrą obronę Grala zszedł z linii ataku, więc bardzo dobrze się obronił. No jednak jestem tak mile zaskoczony tutaj naszym debiutantem. No właśnie, to jest ten moment, gdzie Piotrek chyba coś, ale nie, być może źle stanął na nodze. Ponownie prawy doszedł do celu. No jestem, tak wspomniałem, mile zaskoczony naszym debiutantem, bo jednak obawiałem się, czy będzie w stanie wytrzymać z Piotrkiem trzy rundy.
Tu coś się stało. O, Rutkowski nie wziął szczęki trzeciej rundy, ale już wszystko jest w porządku. Sędzia wznawia walkę.
Walka przebiega cały czas w ten sam sposób, jednak Grala stara się uzyskać przewagę, stara się atakować, ale Piotrek znakomicie kontruje teraz prawy prosty i kolano w tułów. Nie doszło to kolano do celu, ale akcja była bardzo dobra. Próba wysokiego kopnięcia ze strony Grali. Może szuka jednego kopnięcia gołą nogą na głowę, które by rozstrzygnęło akcję. Znowu Piotrek z defensywy. Troszkę chaotyczny atak Grali, ale Piotrek znakomicie przepuścił w narożniku ten atak.
No, Rutkowski jest tutaj bardziej osobą precyzyjniejszą niż Grala.
Troszkę chaotyczna wymiana, ale obydwaj skontrolowali akcję za podwójne gardy. Ponownie Piotrek, jednak te lewe proste bite w tempo Piotrka są dokładniejsze, mocniej dochodzą do celu. Tutaj widać, że troszkę Grali już brakuje siły. Piotrek jest bardziej zdecydowany w akcjach. Powoli, powoli, powoli uzyskuje przewagę. Grala opuszcza ręce, nie powinien, bo niebezpiecznie się zbliża z opuszczonymi rękami, naraża się na niepotrzebne kontry ze strony Piotrka.
No tutaj już wyraźna przewaga się zarysowała.
No tak, tutaj te ciosy już Grali raczej nie zrobią krzywdy Piotrkowi. Piotrek utrzymuje cały czas dobry rytm i cały czas jednak groźnie uderza, szczególnie ten lewy prosty ma swoją wymowę. Teraz bezpośredni prawy i low kick, bardzo dobra akcja, ponownie lewy prosty i kolano. Znowu skontrował Grala prawym prostym, natomiast Piotrek znowu nie wyczuł dystansu tym kolanem, troszkę zabrakło kilku centymetrów.
I kolano kończy.
No tak, widać troszkę po Grali tu już zmęczenie, ale ambitnie cały czas próbuje nawiązać walkę. Skraca dystans. No widać to zmęczenie po tym, że zostawia choćby nogi, wyprzedza akcję głową i te ciosy już niestety nie mają takiej wymowy. Ale kolejny prawy doszedł do celu. Piotrek teraz popełnił błąd, troszkę się odsłonił, ale skontrolował akcję odchodząc za dystans i ponownie wznawia. Dobry low kick ze strony Piotrka, Grala obronił ten low kick i ponowienie.
No ale wyraźne zmęczenie u Grali jest widoczne już. To jest trzecia runda, przypomnijmy.
No tak jak powiedzieliśmy, Grala rozpoczął bardzo dobrze, ale ta trzecia runda jak na debiutanta troszkę już spowodowała, że opadł sił. Może zbyt mocno rozpoczął pierwszą rundę. Piotrek kontroluje teraz walkę z dystansu, ponownie wyprzedza lewymi prostymi i cały czas kolano. Grala raczej już używa rąk, widać, że troszkę z kondycją słabiej, więc stara się nie kopać nogami, być może jeszcze w końcówce. No nieprzygotowana akcja raczej to nie powinno stanowić zagrożenia, jeżeli nawet ponowi.
Nawet nie zrobiło to wrażenia na Rutkowskim.
No więc właśnie, myślę, że troszkę tu już traci do końca kontrolę. No widać, że już nie wytrzymują nogi obciążenia. Piotrek cały czas w tym samym rytmie kontroluje przebieg, no i szczególnie te lewe proste, chociaż teraz jeszcze chwilę Grala zebrał resztki sił, no ale już nie odpowiada ani na kopnięcia, ani na ciosy, więc raczej ta walka będzie przebiegała tylko pod dyktando Piotrka. Znakomity klincz, ściągnięcie na nogę, wznowienie ciosami prostymi, kopnięcie na głowę bardzo dobrze, minimalnie nie doszło celu, no tu był Grala zagrożony i na szczęście koniec rundy, bo jeszcze pół minuty jakby potrwała, mogłaby się skończyć przed czasem.
Zakończyła się trzecia runda. Tutaj Rutkowski nawet w końcówce wyraźnie przyspieszył. W geście zwycięstwa podnosi rękę.
No myślę, że może być pewny werdyktu, chociaż jak wiadomo na ringach bokserskich i bokserskich nigdy nie wiadomo, jak sędziowie ocenią pojedynek, ale myślę, że tutaj będą jednogłośni i orzekną zwycięstwo zawodnika, który powinien wygrać.
O tu zawodnicy sobie przyszli podziękować.
Więc tutaj nie ma żadnych jakichś takich wewnętrznych animozji, zawodnicy się znają, trenują w tym samym klubie, co prawda, ale walczyli twardo, bo przypominam, że zwycięzca będzie miał szansę kontynuacji swojej kariery w Federacji Krajów Nadbałtyckich.
No i oczywiście już możliwości wystąpienia w następnej gali.
Nasze panie już czekają z pucharami dla zwycięzcy. My jeszcze chwilkę poczekamy na werdykt. Przypominam tylko, że przed nami emocjonujący wieczór. Będą bardzo dobre pojedynki, między innymi walka o tytuł Międzynarodowego Mistrza Krajów Nadbałtyckich, no i oczywiście nasz pojedynek tutaj rodzimy, ale poczekajmy chwilę, ogłoszenie werdyktu.
Sędzia Marek Saganek wyraźnie wskazał Rutkowskiego na zwycięzcę tej walki.